Słuchajcie, pokażę Wam moją wizualizację, jak mógłby wyglądać dom nad wodą do utworu Pezeta właśnie o tym samym tytule. Generalnie ten utwór stał się parę tygodni dosyć popularny, a ja właśnie teraz w naszej nowej siedzibie przenosiłem swoją pracownię i zobaczcie, co znalazłem. 2016 rok, obraz namalowany stopą o tytule Dom nad wodą. Niesamowita sprawa. No to co? Odsłaniamy.
I budzę się i znów cię tutaj nie ma ze mną.
Tada.
Chciałem tylko, żebyś była ze mną.
Jest dom nad wodą, dron nie lata, więc wszystko się zgadza. Dajcie znać, czy siedzi.
Wąska w talii, ciało jak butelka coli, a ja kupuję działkę.
Słuchajcie, pokażę Wam moją wizualizację, jak mógłby wyglądać dom nad wodą do utworu Pezeta właśnie o tym samym tytule.